Witam Państwa na kanale podlewane kropka p l. Mam na imię Alicja i dzisiaj opowiem Wam o smacznej roślince lubczyk. Każdy chyba zna i używa tej roślinki w kuchni. Nie wyobrażamy sobie rosołu bez lubczyku. Ale powiemy też dzisiaj o jego właściwościach leczniczych. Lubczyk pochodzi prawdopodobnie z Iranu. U nas zagościł już w średniowieczu i na początku to był uważany za roślinę magiczną. Czyli jeżeli wybranka dodała do napoju bądź pożywienia temu wybranemu lubczyku, to na pewno uzyskała cudowny efekt, bo się w niej zakochał. Ale <laughs> poza tymi wierzeniami jeszcze wierzy się, że to jak amulet lubczyk, ponieważ pomaga też małżeństwom w pożyciu małżeńskim szczęśliwym. A do czego, jak stosujemy tak naprawdę lubczyk? Zarówno liście możemy suszyć, ale najbardziej wartościowym elementem tej rośliny są kłącza i korzenie. Czyli suszymy również po wykopaniu. O, to jest roślina wieloletnia, więc ona jest rozkorzeniona. Tu jest akurat nie, nie jest duży, duży krzaczek, ale jeżeli ona wiele lat, kilka lat będzie, to ten krzaczek się rozrośnie, będzie piękny, duży i z pewnością będzie miał kłącza i korzenie. Liście suszymy tak jak każde ziele, czyli suszymy go w zaciemnionych, ale przewiewnych pomieszczeniach i zamykamy szczelnie, żeby nie utracił też swojego aromatu, bo lubczyk ma fajny zapach, szczególnie właśnie w rosole go czujemy. Natomiast kłącza i korzenie, no to suszymy, obmyć trzeba, wyczyścić, wysuszyć, rozdrobnić, wysuszyć i też zamykamy w szczelnych y, pojemnikach. Y, I jak parzymy, no napar robimy. Jakie właściwości ma lubczyk? Ma właściwości moczopędne, a dzięki tym właściwościom możemy oczyszczać organizm z toksycznych substancji przy stanach zapalnych bądź po chemioterapii. To jest bardzo ważne. Możemy też go stosować przy skąpych i bolesnych miesiączkach, ale na pewno nie przy krwotokach, no bo właśnie on wzbudza wydzielanie krwi. Niewskazany jest natomiast lubczyk dla kobiet w ciąży i w czasie laktacji. I teraz powiemy sobie, o nap-, jak robimy napar. No, ususzone ziele lubczyku, Połowę łyżeczki zalewamy wrzątkiem, parzymy pięć minut i gotowy do spożycia dwa razy dziennie. Można po szklaneczce wypić. I to ziele lubczyku, właściwie takie wypite rano, jest w pewnym sensie, zastępuje kawę, bo organizm jest taki ożywiony, umysł świeży i pobudzony. Niektórzy mówią, że zamiast kawy napar z lubczyku. Jak zrobimy odwar z korzenia i kłączy? Wysuszone właśnie te elementy. Jedną łyżkę stołową zalewamy wrzątkiem, zagotujemy, bo odwar trzeba zagotować, pogotować chwilę, nie dłużej niż pięć minut, a potem ostudzić, odcedzić i pić dwa razy dziennie po szklance odwaru i stosuje się już zewnętrznie. Czyli do przemywania ran, stosuje się go do cery trądzikowej. No i właściwie wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.
Przed rozpoczęciem stosowania jakiegokolwiek zioła leczniczego, zwłaszcza jeśli macie schorzenia lub przyjmujecie leki, koniecznie skonsultujcie się z lekarzem prowadzącym. Nie zbierajcie nieznanych roślin bez odpowiedniego przygotowania i wiedzy. Informacje w naszych filmach mają charakter ogólny i nie zastępują porady lekarskiej. Dziękujemy za dbanie o swoje zdrowie i odpowiedzialne stosowanie ziół leczniczych.